Witam w pierwszym odcinku nowej serii krótkich poradników, gdzie będę pokazywał wam częste problemy, które napotykają przy tworzeniu serwerów w Minecrafcie. Otóż zadajecie wiele pytań pod filmami Lethala, jak i na jego Discordzie, które codziennie są zadawane, nawet te, które się w kółko powtarzają. Dlatego zapraszam was na jego serwer Discord, gdzie wszyscy pomagają sobie nawzajem. No, zobaczymy, jak to się przyjmie, ale jak będzie dobrze, to możecie zadawać pytania na kolejny odcinek. A ja spróbuję zrobić kolejny poradnik z następnego zestawu pytań.
Zaczniemy od dość częstego problemu, który uniemożliwia wchodzenie na serwer, bo nie włączyliśmy przekierowywania I P w konfigu BungeeCorda. Jak widać, duża część, część osób zapomina, żeby dać I P forward na true. I teraz wystarczy tylko zrestartować serwer proxy. Po zrestartowaniu serwera możemy sprawdzić, czy wejdziemy. O, bez problemu.
Zapraszam do zakupu serwera na hostingu Live Server. Oferują wiele promocji w polskiej lokalizacji, niskie pingi. Naprawdę polecam, jestem z nimi bardzo długo. No i nie zawiodłem się na wydajność, nie musicie się bać, że będą lagi. Aktualnie mają różne oferty po minus pięć, piętnaście procent. Ten hosting głównie jest znany z C S A, może niektórzy pamiętają, mają wiele promocji. Za każde przedłużenie dostaniecie kolejny procent zniżki. Oferta do C S A, slot prywatny złoty sześćdziesiąt dziewięć, publiczny dwa dwanaście, oferują usługi dodatkowe. Serwer Minecraft bez limitów już za trzydzieści dwa dwadzieścia dziewięć za cały serwer, na przykład jeden dwadzieścia dwa. W każdej chwili możecie go zaktualizować, na przykład brat do pisku, złotóweczka, wszystko kosztuje trzydzieści trzy dwadzieścia cztery. Z moim kodem rabatowym susiixd dostaniecie dwadzieścia procent zniżki na zakup serwera. Możecie przetestować go za dwadzieścia osiem dziewiętnaście. Zapraszam. Jak jesteśmy przy proxy, dużo osób myli, e, czym on właściwie jest, czy można na niego wgrać mapę. I otóż właśnie nie, nie da się. On jest tylko takim pośrednikiem między serwerami. Lethal na swoim odcinku pokazał taki schemat, że proxy, lobby, survival, box, P V P. To tak narysuję, tak jak on. I tak. Proszę tego nie mylić, proxy jest takim przekaźnikiem. Nie da się na niego wgrywać mapy i tak dalej. Z proxy, to jest taki jakby można powiedzieć furtka. Wchodzicie do lobby, a lobby to jest tylko taki interfejs, design dla serwera, który, no, który ładniej wygląda, jak wchodzicie na któreś poszczególne serwery. Tak naprawdę na proxy możecie od razu wejść na survival, na boxa, na oneblocka i z powrotem. Cała filozofia.
Kurde, nie mogę pisać. Co to za błąd? Zaraz go naprawimy. To przechodzimy do pliku Server Properties i wyłączamy wymuszanie bezpiecznego profilu z true na false. I zrestartujmy teraz serwer. A spróbujmy teraz po restarcie coś napisać. Cześć YouTube. Działa. Teraz to będzie się dotyczyć początkujących e, właścicieli serwera, którzy się uczą, nie wiedzą, e, jak usunąć te klamerki, tak to nazwę, te nawiasy. I pokażę Wam, za co odpowiada, jaki plugin za to, co musicie pobrać. Najczęstszymi dwoma pluginami na formatowanie właśnie czatu, tak to się nazywa, jest albo L P C, albo dodatek do Essentialsa. Essential Chat. Pobieracie sobie jeden z nich, ja pobiorę czata, zainstaluję i Wam pokażę, jak to działa. Po zainstalowaniu dodatku do Essentialsa, Essential, tak się to się wymawia? Dodatku Essential Chat, od razu ukazuje nam się inny już format. No, tam jest tylko zaznaczone, że opeki są na kolor czerwony, ale to, to tam chyba w pierwszej czy w drugiej linijce można to wyłączyć. Ale tak, przechodzimy do folderu, cyk, Essential Config. Zjeżdżamy na sam dół, gdzieś, gdzieś o tutaj, Essential Chat. I interesuje nas ta linijka dziewięćset sześć. Usuwamy na przykład te klamerki. Tu mamy pod-, podpowiedzi na placeholdery, czy jakiegoś prefiksa dodać, jakąś grupę, na przykład Worda, na którym, ale powiedzmy, że display name zazwyczaj jest na biało i niech tak zostanie. I tutaj przykładowo damy dwukropek albo jakąś strzałeczkę z kolorem na przykład, yy, czekaj, piątką to chyba był fioletowy i kolor wiadomości mm, będzie dwa, na zielony. Zapisujemy, przeładowujemy, cyk i działa. I możemy wstawiać, możemy tutaj wstawiać różne znaki, czy to jakieś, nie wiem, jakieś, e, symbole, przykładowo jakąś gwiazdkę, w-, nie wiem, cokolwiek, trójkąt, Wszystko, co, co się łapie w, w format czatu i możecie sobie ustawiać, na jaki kolor tylko sobie chcecie. Plus tutaj na dole jeszcze macie e, format grupy, ale sądzę, że tu już w poradniku Lethala on tu bardziej to wytłumaczy. Na sam koniec odpowiem na pytanie, jak zrobić własne komendy. I otóż można to w sumie zrobić na trzy sposoby. Pierwszy, albo napisać swój własny plugin, no ale to dla początkujących, czy dla samych nawet y, komend to jest nawet nieopłacalne, żeby specjalnie dla jakiejś, nie wiem, przykładowo komendy pomoc robić. Drugim sposobem jest na przykład wgranie skryptu, bardzo dużo serwerów z tego korzysta. Z tą pomocą przychodzi do nas nasz kolega z Discorda, Belang. Ma swoją stronę, napisał, co trzeba zrobić, skąd pobrać skrypta. Do podstawowych skryptów jeszcze zalecam pobranie tego, tego i tego. No to to już mam przygotowane. Podamy linki w opisie, na przykład do skryptu. Schodzicie na dół, klikacie asset i, klika, i klikacie pobierz skrypt. Tak samo S K query pobieracie, script placeholders też klikacie i S K B też. A tutaj jakieś swoje, jakieś autorskie skrypty, które możecie sobie na przykład wziąć na... na co na przykład? Na kody na czacie. Tutaj tak wszystko poopisywał, co i jak. Wystarczy tylko skopiować, wkleić. Zaznaczam, że tworzycie sobie plik, byle jaki taki notatnik w folderze. Końc, aby był tylko z końcówką S K, potem tylko przeładowujecie skrypt. Ma wiele różnych innych swoich wynalazków, które na pewno urozmaicą wasz serwer. Dlatego zachęcam do przetestowania. Trzecią najlepszą dla mnie opcją jest deluxemenus. No w sumie chyba taki jeden z lepszych w ogóle pluginów, bo teraz są takie czasy, że wszystko teraz robi się w G U I, czy to komendy, czy w ogóle inne rzeczy, bo to o wiele ładniej wygląda. I w sumie pamiętajcie, jeżeli komuś nie działał, to placeholderapi wymaga, żeby do, do prawidłowego działania tego pluginu. Drugim pluginem to jeszcze mo-, może być Command Panels. Tym akurat, ym, pluginem się nie, jeszcze nie bawiłem, ale wygląda ciekawie. Jak go zrobić w sumie to możecie zobaczyć w filmiku Lethala. Macie jeszcze wiki tego pluginu, gdzie macie komendy, permisje, konfigurację, G U I, itemy, otwieranie komend, wymagane komendy, typy, rozmiary, w ogóle tego wiele jest. To możecie sobie przejrzeć. Znajdujemy się w folderze tego pluginu. Nie będę go jakoś tam opowiadał. Tak jak wspomniałem, możecie w filmiku Lethala obejrzeć, jak tworzył te G U I.
A ja pokażę Wam tak, config. Tu przypisujecie swoje G U I, które tworzyliście w tamtych e, folderach, które Wam zaraz pokażę. E, to są te stare przykładowe G U I z e, tego pluginu. Możecie sobie usunąć. G U I menu. Komendy i pomoc, te moje dwie komendy, które teraz stworzyłem. E, w jednej to jest tam rozmiar dziewięć, tutaj sobie robicie nazwę, tą permisję i tak, opisy i tak dalej. Tutaj możecie sobie przypisać te dwie komendy, jakiś dźwięk. E, trzy itemki tutaj wsadziłem, e, Discord, regulamin i komendy. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w grze. Znajdujemy się na serwerze. Komenda pomoc wygląda następująco. Te trzy itemy, które wsadziłem do tego G U I. Pierwsza to jest komendy, która przekierowuje do drugiego G U I. Jakim jest właśnie te komendy i takie przykładowe wpisałem jako ogólne komendy i jako dla V I P a. Ale wróćmy do komendy pomoc. Drugie to jest takie regulamin, taki przykładowo wymyśliłem. No i Discord. Jak klikniecie lewym przyciskiem myszy, czy bądź jeszcze prawym, chyba tak tak dopisałem, to wyświetla Wam się link. A komendy to po prostu drugi, druga komenda, którą Wam pokazałem wcześniej. W tym odcinku to tyle. Napiszcie w komentarzach, e, czy Wam się podobają takie odcinki krótkie, zwięzłe i na temat. A jak znajdę czas, to nagram kolejny odcinek z pięciu kolejnych losowych pytań. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.